Like a Hellcat.
Witam na moim kanale. Z tej strony Aduro i jest ze mną Landrynka.
Hejo!
No, link do Landrynki znajdziecie w opisie, dopiero wystartowała kanał. I jakby skin jej się nie wczytał, więc dlatego jest tylko Steve'em. I nagrywamy coś takiego jak Build Battle. Teraz zaczniemy tak, że ja wymyślę jedną rzecz, którą budujemy i ty wymyślisz jedną rzecz, którą budujemy, ok?
Ok.
To ty zaczynaj, bo jesteś gościem na moim odcinku.
Ty zaczynaj, ja nie wiem.
No to zbudujmy czaszkę. Ok?
Tak.
To czas. Start. Czaszka.
Mhm.
O nie! Muszę przestawić sobie na angielski. O nie, najgorzej. A jeszcze nie mogę. Mhm, super. To ludzie będzie ciężko, bo ja się tam na polskich blokach nie znam.
Ja też mam po polsku. Jak wygląda <laughs> czaszka?
Czaszka, nie wiesz jak wygląda?
Zapomniałam!
Może niektórzy z was ją kojarzą po głosie. Możliwe, możliwe, że nie. Nie wiem, nie wiem. Dobra, to mi się... Nie, nie chcę tego. O, tu jest. To jest to. Możecie napisać w komentarzach, kto to jest. Ja przypnę serduszko tej osobie, która była pierwsza. To mi się przyda i przyda mi się, co tam jeszcze było.
Ja już buduję.
Co? Kurde, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, był! O, to. O, dobra.
Moja wyjdzie taka duża, ale ja nie chcę mieć takiej dużej.
A i w ogóle w komentarzach możecie pisać, kto ma lepszą czaszkę.
Ja nie wiem, jak zacząć budowę. Dwa.
Ja coś tam mniej więcej wiem.
Pierwszy raz jestem na odcinku.
Tylko teraz uzgodnijmy, czy czaszka musi być 3D, czy wystarczy, że po prostu jest z jednej strony, dobrze.
Chyba z jednej strony.
Dobra, bo wiem, że ty tak za dobrze nie budujesz.
A więc dobra. W ogóle możecie napisać w komentarzach, czy podoba wam się seria z Minecraft. Bo mi się bardzo podoba. Osobiście. I jeśli wam też się spodoba, to będzie mi miło. Jak się nie podoba, to ją zmienię. Tylko nie dokładnie wiem, na co zmienię. Ale na coś na pewno. Jakby dać coś takiego, tylko że wtedy nie z tego, tylko
Matko, ty masz lepszą. Co ja buduję?
z tego tak bardziej. O tak. Dobra. Teraz.
Na ile budujemy? Do góry?
Ile chcesz? Dobra. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Dobra. I tutaj. Co tutaj dać w sumie? Wiem, co tu damy. Zrobię po prostu tutaj.
Nie wiem, ja jakiegoś potwora buduję.
O to chodzi. Dobra. Nie wiem, czy to wygląda dobrze.
Ja nie wiem, czy moja w ogóle to jest czaszka.
U Landrynki też będą odcinki ze mną. Mam nadzieję, że mnie zaprosi na odcinek ogólnie.
Oczywiście.
Więc no. W ogóle skinka zmieniłem.
Możecie coś słyszeć, ale tym się nie przejmujcie.
No, dźwięki w tle to postaram się to jakoś wyciszyć. Już prawie skończyłem. Kurde, nie pasuje mi to.
Mi moja w ogóle nie pasuje.
To mi nie pasuje. Tak jest dobrze. Dobra. I tutaj, nie wiem. Tutaj. Tak ogólnie to ja już skończyłem, wiesz?
Serio?
No, nie wiem, czy to jak wygląda ich czaszka tak trochę. Jak wygląda ich czaszka. W ogóle, jak ja się przywitałem, bo ostatnio powiedziałem gdzie i potem zacząłem gadać. <laughs> Co ja zrobiłem tej czaszce?
<laughs> Bałwana jakiegoś chyba.
No, bez kitu. Co ja to chciałem zrobić? A wiem. Będzie tutaj tak.
Tu, tu, tu.
I z tyłu chciałem tak. Tak i tak.
Jakby co, pewnie pytacie, czemu nie ma ściany. Bo miałem robić ścianę, ale taka ściana to bez łąda to zajmuje coś około pół godzinki. Mi się nie chciało budować, bo landrynka by mi nie pomogła.
Ale z czym?
O, to jest dobre.
Z czym ci nie pomogła?
Ze ścianą z bedrocku.
Nie!
Dobra, to można jeszcze.
Ty masz problem do mnie?
No. Chyba tak. To można jeszcze dać.
No i czekaj, bo mi to za nic to wyszło.
Ja sobie dobuduję tutaj.
Ty mu jakąś czapeczkę budujesz?
No. Tak. <laughs> To będzie taka czaszka, taka oldschoolowa bardziej.
Wiesz, co jest fajne?
Co?
Że ja widzę twoje.
No i ja widzę twoje i co?
Ale nie odwracaj się. No nie.
Okej. Okej. Nie wiem, to wygląda spoko.
Nie mam pomysłu.
Tylko jak to się nazywało? Będę musiał znaleźć. Jak to się nazywało? O, tutaj jest. Krosna, okej. Cyk, cyk. I jak to działa teraz?
Czemu tu jest tyle, a tu jest tyle? Halo.
To chcę zrobić. To. A nie, to muszę. <clears throat> Wzór. Nie, nie. O, to chcę właśnie. I tutaj, jeżeli się nie mylę, to muszę dać.
Dotąd.
Dobra, ja chcę to. Co tu jeszcze trzeba? <clears throat> I... Dobra, i to. Dobra, i teraz tak. Tutaj trzeba włożyć to, trzeba dodać to i dodać to. O właśnie. Dobra.
O.
Mi się nie chce jeden blok zniszczyć i zniszczyłam prawie wszystko.
Aha. Dobra. To jest chyba spoko. Jak ci idzie?
I jeszcze nie skończyłam.
A mnie oczy bolą tak trochę i 10 minut już jest. Będą dwa odcinki dzisiaj, w sensie 3. Albo nie, u Landrynki będzie kolejny odcinek z Build Battle. Landrynka, pośpiesz się.
Nie!
Bo możesz maksymalnie jeszcze masz 3 minuty, bo...
Tylko ja szukam na oczy czegoś.
Na oczy?
No.
Użyj sobie czerwonego na przykład. Że czerwone oczy. Czemu ja ci podpowiadam? What?
Nie wiem. Ale i tak miałem jeden dobry pomysł.
Dobra. Ja sobie jeszcze tutaj dobuduję trochę. To chyba tak fajnie wygląda. Dobra. <clears throat>
To wyszło mi nierówno, ale jest git.
Tak?
Czekaj. A nie, dobra. Już wiem, jak to zrobić, żeby było równo. Tutaj dodamy i tutaj idzie, dobra.
Nie, dobra.
Chyba.
Dobra.
Ja jeszcze nie skończyłam?
<clears throat> Cyk, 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 cyk. Tutaj ja sobie wykorzystam jeszcze trochę czasu. Cyk, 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 cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk.
No i to wygląda jak duch, ale już skończyłam.
Dobra, ja zaraz skończę.
O nie, czekaj! Ja muszę coś zrobić.
What?
Co? Co? Skąd?
I wiem, co zrobię.
Już.
Ja zaraz.
Ty masz lepsze oczy.
Dobrze, i ja chcę tak zrobić, że... Dobra.
O nie, teraz mam dobry pomysł.
Wiesz co, minuta.
A to tylko oczy muszę poprawić.
A, okej. No i teraz telewizję pewnie słychać w tle, ale nie przejmujcie się tym. Ja też mam skończone już. Wyczyść sobie ekwipunek. Dobra. Tutaj macie czaszkę landrynki. Z której strony mam patrzeć? Z tej?
Nie stój.
Tutaj macie czaszkę landrynki. Powiedz mi, po co ci te łańcuchy.
Żeby było strasznie.
Okej. A tutaj macie moją czaszkę. Możecie sobie porównać, która lepsza.
Mój to bardziej taki dół.
I Ja nie wiem, czy Landrynkę dobrze słychać. Zobaczę teraz na odcinku i jak jej nie będzie dobrze słychać, to po prostu no, w następnym odcinku będzie lepiej u niej.
Tak.
Więc ludzie, to by było na tyle. Ja byłem Aduro, ze mną była Landrynka.
Uhu.
No w sumie za niedługo wleci do niej odcinek ze mną
Tak.
i też z Build Battle.
I będę też sama nagrywać coś innego. Ale to sami zobaczycie.
No i będą... Radzę ją zasubskrybować.
To was nic nie ominie.
No.
I subskrybujcie też Aduro.
Aha!
To was też nic.
I ja zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Zostaw łapkę w górę!
Tak.
No, bo ja nie jestem żulem. Ja nie żebram łapek w górę.
Ile łapek w górę na trzeci odcinek z takiego?
Nie, to będzie na drugi u mnie. Nie, wiesz co? Jak zdobędziesz 5 subów, to robimy kolejny odcinek u mnie.
No.
Ok?
5 subów?
5 subów.
Czekaj, bo mi się trochę zimno zrobiło.
<laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. A, pasę.
Patrzcie, jaki jest.
Dobra.
<laughs>
Elo!
Pa!